Dzień dobry kochani, w sobotę rano i to bardzo rano, bo jest godzina szósta, trzynastego lipca i jest to weekend, kochani, urodzinowy naszej Asi. Ja się zaraz zabieram na pociąg, pędzę, lecę, już jestem spakowana, mam ze sobą walizkę, mamy prezenty, wyjeżdżamy. A wyjeżdżamy do y, Poznania, bo będziemy zwiedzać. Prognoza jest taka, że niestety ma padać, ale liczę na to, że się zmieni. Ja się widzę na stacji P K P z Sylwią i oczywiście zabieram was ze sobą. Wjeżdżamy, halo! Sylwusia, jak tam poranek?
Czuję siadanie.
<laughs> Rzeźko?
Cześć.
Jedzie nasz pociąg. Uhu. Jedziemy po solenizantkę, nie? Asia, jesteś zadowolona, że jedziemy? No to super. O, patrzcie, nie ma jeszcze naszego. Gdzie jesteśmy?
W Poznaniu! Na dworcu.
Czekamy na Ubera. Jesteśmy w kawiarni Trzy Kawy i będziemy teraz robić meeting na temat tego, jak wygląda plan dnia.
Właśnie.
No przecież nie możemy być, Asia, niezorganizowane, prawda? Tak. Jesteśmy na miejscu i teraz jest punkt kulminacyjny teraźniejszego momentu. Idziemy Asi wręczyć prezencik.
Jest.
Zobaczymy, będzie się cieszyć.
No i zamknąć oczy.
No, zamykaj, Asia.
Już?
No, zamknięte.
Nie patrz jeszcze. Nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Jeszcze nie.
No możesz.
No, już możesz. No.
O! Będziemy się dzisiaj masować.
No.
O, glow! Super! Tak, spodobał mi się.
Jeszcze to nie koniec.
O! <laughs> To też mi się przyda.
Jesteśmy już na miejscu, wychodzimy.
I słońce wyszło i bardzo ładnie.
Właśnie! Wyszło słońce, jesteśmy zadowolone. Wyszłyśmy z naszej kwatery, jest to taka stara, stara, stara kamienica.
Bardzo ładno w środku.
W środku nie jest źle. Jesteśmy umalowane, proszę się pokazać, Sylwia się zakrywa. Asia, piękne makijaże. Gdzie idziemy? Do palmiarni.
Palmiarni.
Zobaczyłyśmy dużo świetnych roślinek. I teraz gdzie się wybieramy, dziewczyny?
Na rynek.
A potem jeszcze na to jeziorko, nie? Chciałaś zobaczyć, Asia. A Sylwusia sobie tam instagramuje. Sylwusia, pomachaj.
From the top, let's go. Here we go now. Batman scoop on the mic. Mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. This, let's go.
Hejko, właśnie wychodzimy z różowe.
Różowe? Nawet nie wiem, bo to było bardzo...
Różowe, różowe. Tak niedobre, że złyśmy wszystko.
Ciasta. Boże, było takie dobre.
<laughs>
<laughs> Idziemy na rynek, bo wyszło słońce, padał deszcz. Dziwna jest pogoda, nie?
Słońce i deszcz.
Słońce, deszcz. Jak ci smakował obiad?
Nie smakowało mi. Był bardzo niedobry.
Ale ładnie wyglądał, nie?
Tylko tyle.
Mam carpaccio z buraka, było ok. Ale stwierdziłyśmy, że się nie da tego spieprzyć, nie?
No nie.
No.
Pierwszy raz w historii nie wyszło nam.
No. Ale ciasto, poprawiłyśmy tym ciastem, nie oszukujmy się. Tutaj, y, słuchajcie, nocowaliśmy, już jest następny dzień. Wynosimy się stąd, spadamy. Jest godzina dziesiąta trzydzieści i idziemy sobie coś zjeść i będziemy mieli potem pociąg.
Do komina! Tam.
I będziemy żegnać Poznań.
Masz oczy fioletowe.
No, mam kreski fioletowe.
Ładne, to czarne robiłaś tam, gdzie byłaś, gdzie byłaś?
Fajne, nie? Nie. Właśnie zapomniałam czarnego eyelinera i użyłam sobie, słuchajcie, fioletowych kresek.
Ładnie.
Pasują do bluzy, nie? Tak sobie pomyślałam, wzięłam tą bluzę, mówię, wezmę ten eyeliner.
Fajny jest. Fajny kolor.
Będzie fajnie wyglądać. Lecimy, kochani, zabieramy was ze sobą.